Siemano wariaty, w dzisiejszym odcinku będą teenziaki budować zjeżdżalnię, na której będą musieli zjechać. Każdy będzie miał liczone punkty. Macie 30 minut na zbudowanie zjeżdżalni z tych oto schodów.
Ile? Czemu tak mało?
Co?
Czemu tak mało?
30 minut, ty wiesz ile to pracy?
Jest was pięciu, sam bym to zrobił.
Kierowniku!
Jest was pięciu, macie 30 minut, tutaj macie materiały potrzebne do budowli, możecie brać te swoje materiały, taśmy, wszystko.
No dawaj.
Tak więc no co? Czas, start!
Girls power, moje laski górą robią win. Wszędzie, gdzie tylko pojawią się, to tam jest drip, drip, drip. Zawsze najlepszy styl, nawyki w naszych sercach. Girls power win.
Szybko, szybko, bo nie zdążymy.
Biedni,
Najpierw kartonem to obłożymy, a potem wszystkim co miękkie, żeby dupa nie bolała.
Potem wszystko taśma, siup, siup.
Ale boki chyba nie, boki nie poręcze.
Ale no my później na tym zjeżdżamy, więc to musi być równa powierzchnia.
Będzie ta folia i na końcu tam lejemy mydło z wodą i będziemy na tym zjeżdżać.
Slip and slide z góry!
I na pewno zacznijmy od samej góry, żeby potem było łatwo nam iść do góry, nie?
O, masz taśmę, zarąbiście, to zaczynamy z kartonami, co?
O, patrzcie, ekipa remontowa leci z materaca.
Ej, ale to będzie dobre akurat.
Wbijamy! Z materiałami, patrzcie! I to jest przyspieszenie o jakieś 25 minut.
No, pokaż. Tak?
O, patrz, to tam. O, no i widzisz, kurna, i na co komu
Ej, to zamiast tych
No dobra, no to teraz
gardło?
poduszek nawet.
musicie to przykleić, nie?
No, to się wszystko zrobi, kierowniku, no. Nową zjeżdżalnię budujemy.
O! Uważaj!
Ej, to był Jasiek! Kto go kuźwa wziął?
Jasiek? To jest Jasiek? Poduszka?
To jest Tinka Dinka ogólnie, ale tego nie każdy musi wiedzieć. Tak naprawdę. Nie każdy musi wiedzieć, że to się nazywa Tinka Dinka.
Nie wiesz, że ktoś nazwał sobie
Jeżeli wy też nazywacie swoje poduszki jakimiś wymyślonymi imionami, to dajcie znać w komentarzach.
Ale ona sama się tak nazwała.
A gdzie jest ta?
Ale fajnie. Ale prędko! Ej, ale fajnie! Ej, ale fajnie!
O! Dobra widzowie, panie operatorze, kamerzysto, materac już w połowie przyklejony, więc połowa zjeżdżalni jest już gotowa.
Co robicie?
Ale my jesteśmy super.
Tak?
Gdyby nie pomysł mojego i Borysa, to byście tu siedzieli do usranej nocy.
Nie, byśmy sobie poradzili nawet lepiej, jakby cię nie
Naprawdę.
Uuuu.
było.
O, tak, widziałam właśnie, co robiliście.
Mocne słowa. Ej, a jak obstawiasz, Bobera? Kto wygra?
No oczywiście, że ja.
Okej, Eliska, jak ty obstawiasz?
Ej, ja się czuję tutaj źle, bo mieliśmy być jednością i mieliśmy to razem robić, a ktoś tutaj się uważa
No właśnie.
No ale to na końcu tylko wygrany dostanie nagrodę.
lepszy od grupy. To jest nie fair.
Tylko jeden może być wygrany. Kolejny materac przyklejamy, widzowie. Już naprawdę niedużo brakuje do podstawy.
Eliza, przyklej to ty.
Nic się nie stało, Eliska.
A to nie Eliza zrobiła, tylko Tinka Dinka, mówiłem, że to jest niebezpieczna poduszka.
Właśnie, co ty Gwiazdynka zrobiła.
Proszę państwa, zostało wam 10 minut.
Czekaj, cicho.
10 minut.
Taśmę.
Ja teraz idę pochować przedmioty, na których będziecie zjeżdżać zaraz i konkurować pomiędzy sobą.
Prawie.
Tak więc macie 10 minut.
Widziałem, jak umiera ten żelazo na moich oczach.
Przygotujcie się lepiej. Pierwszym przedmiotem, na którym będą zjeżdżać, to jest piękny pan krokodyl, na którym ciągle śmigamy tutaj i on jest mega śliski. Jak ktoś pomyśli, żeby na przykład go nasmarować jakimś jeszcze śliskim płynem i tak dalej, no to będzie na pewno śmigał bardzo szybko, tak więc to jest mega dobry przedmiot. Kolejnym przedmiotem jest oponka. Oponka może być średnia, chyba że ktoś się położy tak na prost i będzie jechał tylko na tym materiale, bo jak ktoś położy dupę, no to może zahamować, tak więc ona może być ciężka, jak ktoś pomyśli, że to na pewno dobrze pojedzie. Dobra, kolejnym przedmiotem Jest oto ta deska. Ona będzie chyba najcięższym przedmiotem, ponieważ ona jest dość szorstka i też będzie trzeba ją posmarować na pewno jakimś kremem takim albo czymś. No, myślę, że najcięższy przedmiot. Teraz kolejna jest taka deska. Ona jest już bardziej śliska, wydaje mi się, że jak ktoś usiądzie na kolana, to pojedzie bardzo daleko na niej. No i ostatnim przedmiotem jest takie oto, jak to można nazwać?
Talerz.
Talerz! Nie, były takie te, jak się zjeżdżało. Taką rączkę miały i to były jabłka czy gruszki?
Jabłka.
Gruszki chyba. No pewnie kojarzycie tak na śniegu to się zjeżdża, tak dupą tylko się siada albo kolanami śmigasz. Ale to będzie mega dobre. Weźmy na razie te rzeczy. No i idźmy po ogródku i je pochowajmy.
Jak to przyczepić żeby
Go, Eliza, go!
Thank you.
Dobrze ci Gracek idzie.
Dzięki, ja jestem teraz na oceanie. Się opalam na morzu. Na oceanie w sensie.
Patrz, patrz, patrz teraz, nie? Tam idzie wszystko płynnie. Tu zakręt będzie płynny w miarę. Co trzeba naprawić, bo tutaj dziewczyny nie podołały.
No, mam coś nieprzyklejone.
Po prostu tam rzucę. Może zajmie to kilka prób, ale da radę. No i dupa. <laughs> Może tą stroną rzucę. O! Gitara! Idealnie siadło. Tak?
No.
Czy lepiej jak nie widać tego, jest krzywo po prostu. Żeby było ciężej.
Możemy spróbować trochę przykryć. O tak na przykład, no.
Myślisz, że się skapną? Ja myślę, że nie. <laughs> No to szukać do końca życia.
O tak.
O dobra, no. Dobra, no. I ma bardzo git. Dobra, chodźcie, lecimy.
Okej, super. Chłopacy kończą przecinanie. Jedną płachtę bierzemy na górę, drugą na dół i to będzie już końcowy element. W końcu będziemy mogli zjeżdżać. Tyle się napracowaliśmy.
Robimy pierwszy próbny zjazd.
Ty jak to rozwalisz, to już nikt nie zjedzie, wiesz?
Wiem.
No to zjeżdżaj. To już słyszę to pękanie. O! Yes! Ej, przetestowane działa. Jest git.
Nie zniszczyło się?
No, tak wewnętrznie tylko.
Wiecie, żeby to zrobić szybko, trzeba to zrobić tak agresywnie.
Jest! Dobra, może być. Może być, wystaje, ale jak ktoś będzie szedł zapatrzony tak, to może nie spojrzeć do góry.
Może być, no.
Informuję, że to jest dodatkowy przedmiot, bo nie wiadomo, czy Borys będzie chciał się zgodzić, żeby nim pojechać. Tak więc powiemy mu wcześniej, że jest takie auto do wybrania. Jeśli się nie zgodzi, to po prostu on będzie wykluczony, ale to zobaczymy. No i cyk, zaparkowany.
Majka. Uwaga, uwaga! Koniec czasu! Pam, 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 koniec, nic nie robimy!
Ej, dobra, ale wszystko mamy. Wszystko mamy chyba.
Nic nie robimy, nic nie robimy. I uwaga, teraz waszym zadaniem będzie znaleźć rzecz, na której będziecie musieli zjechać. Ta rzecz będzie zależała od tego, jak zjedziecie tak naprawdę, no bo są gorsze i lepsze rzeczy. Wszyscy wychodzicie
Czyli tędy?
Dwa punkty, dwa.
frontowymi drzwiami, tak, tak. I 3, 2, 1, start!
Ale ja tutaj nie chcę się pchać, bo to kalectwo. Tam idziemy, co?
Gdzie?
Nie wiem, stary.
Ja nic nie widzę! Ej, naprawdę tu nic nie widzę.
Ej, tu na pewno jest pochowane coś?
Ej, widzicie coś?
Gdzie to coś jest? Dobra, idę to zobaczyć. Ej, tu pod tym coś jest. Jest! Znalazłam! Mamy deskę surfingową rekina.
Brawo!
Ej, ja chyba jestem ślepy.
Nie tylko ty! No przecież to... On powiedział, że będzie widoczny, ale tu nie ma nic.
Ja! Ej, bierzemy kaptura ze sobą, tylko jak ja go wezmę. Kaptur!
Powodzenia.
Kaptur!
Dzięki!
Nic nie widzę. Mega głupio. Mega, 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 mega głupio. Tu na pewno... Tam był Gracjan.
Bierzemy Donacika. Tak myślałem, że w naszym ukochanym odcinku musi się coś znajdować. O, krokodyl.
Już ja co by tam nie dosięgnął nigdy. Tak to musiał Sebastian pomagać.
Ale coś takiego okrągłego.
Tak, to jest to.
To to?
Dzięki. Bo na to wchodzisz i slajdem po prostu lecisz.
Dobrze ukryte, bo kolor, wiesz, nie był taki...
Tak, ale ty tam spojrzałeś, ja wtedy spojrzałem i zobaczyłem wtedy. Ej, co jest z moim ziemniaczkiem? Patrzcie. Patrzcie.
Czemu on jest biały?
Chyba go sprayowali faktycznie.
Pierwszy jest Gracjan. Gracjan, co wylosowałeś?
Donatana.
No.
Donatan jest dzisiaj moim przyjacielem i będę na nim jeździć.
A podoba ci się?
Bardzo.
Ja mam ten, tarczę żółwia ninja. Taką o, skorupę.
Na plecach go jeździsz?
No właśnie o tym myślę.
Serio?
Ogólnie to jest dobre, bo to jest zero tej oporu, praktycznie super płaskie.
No.
Wchodzisz na kolana, pium, lecisz.
Dobra, ja mam ala deskę surfingową i ja uważam, że na tym będę dość szybko zjeżdżała, bo już wcześniej to sprawdzałam i patrzcie, jak to będzie tak szybko zjeżdżało, że ja się boję, że ja się trochę zawyję na tym, ale to przez to, że mam właśnie podobny materiał tego, więc moim zdaniem idealnie.
Będę cię łapał, dobra. No i krokodyl.
Ja mam krokodyla. Jest to dobra wersja, ponieważ on jest bardzo smukły, więc też będzie szybki. Więc go tutaj wykorzystamy, chłopak.
Dobrze.
Siema!
Elo.
Ja tutaj jestem z moim młodym kapturem Kajtkiem. Muszę tylko zaprezentować, wejść. Myślę, że rozwalimy konkurencję, bo jako jedynie mamy napęd na 4 koła i kurna rozwalę was wszystkich.
Ej, ale w ogóle fituje ci do dresu.
No właśnie, fitujemy do siebie sercami, więc ja myślę, że tutaj mam matching z tym samochodem.
No, idealnie.
Jeszcze nawet kask mam w czerwonym kolorze.
To chyba przeznaczenie.
To przeznaczenie to.
Dobra, już wam wyjaśniam konkurencję. Jedziemy po razie i w tym razie muszę powiedzieć czas, efektowny zjazd i lądowanie. Tak więc na wszystko będę musiał patrzeć. Będzie to ciężkie, ale postaram się.
Tak więc co, pierwsza poleci Emilka, będziemy lecieć według tabeli. Ja już odpalam stoper, powiem ci 3, 2, 1, start i startujesz.
Mechanik.
Już się rozpędzam.
Leci, dobra, leci, leci.
Dawaj!
O nie, teraz...
Dawaj, czas się liczy!
Dawaj szybko! Dawaj, dawaj, zakręcaj!
Dawaj!
Dawaj!
Dawaj, dawaj!
Dawaj!
Daj 15 sekund już za tobą!
Dawaj!
Ale czekaj, on nie ma napędu teraz.
Dawaj, dawaj, no co, zahamował? Bokiem, bokiem, dobrze!
Bokiem lecę!
Dawaj, bokiem!
Parkowanie!
Pięknie!
Dzięki Kajtek, dobrze było.
Brawo!
Minuta 6, widzicie to?
Pięknie, ale bardzo ciężko ci Nie no, kozak, dobra, chodź do punktacji.
Zarąbiście.
Ja mam jeden minus, bo jestem ostatni i tor przed moim zjazdem już będzie ciężki.
A, bo będzie zniszczona trasa.
No.
Efektowny zjazd. No kurczę, tutaj miałem bardzo dużo emocji w sobie i myślę, że to był efektowny zjazd. Kurde, szkoda, zabrakło mi tylko prędkości na pewno przy tym wszystkim.
No właśnie.
Ta prędkość brakowała.
Trochę wyhamował na zakręcie.
Ale wyhamował na zakręcie, bo był duży, tak więc to było bardzo ciężko. No jakby było szybko, to bym dał ósemkę, ale że jest wolniej, no to dam 6,5, dobrze?
Dobrze, Kajtek, następnym razem ich rozwalimy.
6,5, a lądowanie? Nic ci się nie stało, bardzo pięknie wylądowałeś i tak dalej, tak więc daję dziewiątkę.
O!
Było bardzo fajne lądowanie, nic ci się nie stało.
Na zawsze w moim sercu.
Więc pięknie.
Dobrze, bo następnym razem będzie jeszcze lepiej, co?
Proszę Państwa, kolejna jest Eliza. Policzę 3, 2, 1 i start. Na słowo start ruszasz. 3, 2, 1, start! Wow! Ej, mega dobry zjazd! Uwaga! Nie! Nie, spadła deska!
Ale szybko!
Dobra, uwaga!
Ej, fajnie!
Zobacz ile sekund.
Yeah!
Mega, mega mało.
Ej, ładnie, 9 sekund tylko.
9,98, nawet nie 10 przekroczyło.
No i ten pierwszy zjazd, tutaj ta pierwsza tura co była, no i mega fajnie zaprezentowała się Eliza. Ale tam dalej trochę już były komplikacje. Mam nadzieję, że mój krokodyl mnie nie wystawi w takiej samej sytuacji.
Szczerze cię wystawi.
Dobra, efektowny zjazd. No fajny był ten zjazd i był szybki. Ja właśnie tutaj oceniam bardziej po szybkości zjazdu, żeby ten zjazd był szybki i właśnie efektowny, co nie? Ty fajnie jechałeś przez cały czas, gdybyś się nie wywaliła, byś miała dużą ocenkę.
Bo mi się tu zahaczyło gdzieś, tu się nagle...
No widzisz, ale to już...
Przykleiły się taśmy do tego i ja potem zjechałam sama bez tego i myślałam, że po to wracać.
No, ale to widzisz. Dobra, no to efektowny zjazd oceniam na... Tutaj też dużo miałem emocji. No tutaj dam ósemkę. No i lądowanie. Też miałeś tutaj lądowanie bez żadnego uszczerbku na zdrowiu, ale brakowało mi jakiejś pozy fajnej albo coś. Tak mogłaś się popisać, może na końcu stanąć nawet na tym.
Ale skąd mogło powiedzieć, że patrzysz na pozy na koniec? W sumie efektowne.
No o to chodzi, no lądowanie było efektywne lądowanie, co nie?
Mogę powtórzyć, nie?
No dobrze, dobrze.
<laughs>
Tutaj daję na lądowaniu 8,5.
Proszę bardzo. Fajny był ten zjazd i był szybki. Ja właśnie tutaj oceniam bardziej po szybkości zjazdu, że ten zjazd był szybki i właśnie efektowny.
No ale dużo.
Fajnie wywaliło zjazdu,
Mogę to tak rozsmarować?
No, lepiej będzie.
ocenię. Zjazd oceniam na dużo miałem
Mogę się was wytrzeć?
Nie.
emocji. No tutaj dam ósemkę.
Szkoda.
Lecimy z kolejną osobą, kolejny jest Gracjan. Gracjan gotowy?
Po chwila!
3, 2, 1, start! Gracjan!
Wow!
Oh my god!
A mam mokrą dupę? Oj, sorry, to ze stresu.
Najlepszy czas do tej pory i powiem wam tak, szybko tutaj na samym końcu wziął nogi, wskoczył jeszcze, fajnie, podobał mi się ten skok, tak więc było efektownie. No i lądowanie też było niczego sobie, fajne, efektowny zjazd. Podobał mi się ten wyskok bardzo, ten wyskok i że wyskoczyłeś i usiadłeś na nim.
Już sobie praktykuję takie skoki w cyrku.
Tak więc tutaj daję 8. No i lądowanie, tutaj było lądowanie i było zejście i była radość. Tak więc to lądowanie też było fajne. No i tutaj też bym dał 8,5, tak. Dobra, Wiktor, gotowy?
Jestem!
3, 2, 1, start! Leci! Wow!
Ej, ja to też mam stąd!
Kurde, proszę państwa, kolejny rekord! Bardzo mega mi się podobało to, że tak zakręciłeś i uniosłeś trochę krokodyla, żeby nic ci się nie stało, nie walnąłeś się w ścianę, tylko krokodyl i tak się obiłeś i fajnie zjechałeś.
Szybszy przejazd.
Na końcu gdybyś nie spadł z niego, bo spadłeś na dupę na koniec, tak więc lądowanie trochę ci będę musiał obniżyć, ale ogólnie efektowny zjazd daje ci tutaj najwięcej punktów, 9,5.
Tutaj mi wypadł.
Mega mi się to podobało, że tam tak zahamowałeś i tak dalej, mega fajne to było. No i lądowanie, to tutaj dam ósemkę, no bo spadłeś na dupę, tak więc no. 3, 2, 1, start! O, nogę, chyba noga złamana.
Dawaj!
Ej, dobra, to było mega dobre.
O, GoPro nie włączyłem aż z emocji.
A jaki czas?
<laughs> Długi, długi.
9-0.
Ja myślałem, że nogę złamałem znowu, naprawdę.
Efektywny zjazd, no każdy się cieszył i tak dalej, tak więc dziesiątka. No bo tutaj efektownie było.
Wow, brawo!
Kurczę, lądowanie było trochę niebezpieczne, ale też było fajne, no on się tutaj zakręcił.
To obkręcony był, to był taki właśnie zamysł.
Na samym końcu się zakręcił, tak więc też...
Ej, fajnie, że tyłem jechałeś, właśnie takie coś innego.
To był właśnie cały zamysł tego zjazdu.
Dlatego jest efektowny zjazd, efektowny zjazd.
Emocje.
No i lądowanie, no kurczę, też mega fajnie. I jedyne czego się bałem, to właśnie w lądowaniu też patrzę na bezpieczeństwo, co nie? Że lądowanie i tak dalej. I tam noga mogła ci się powinąć i mogłeś skaleczyć nogę, co nie?
Nie, bo tam jest materac dmuchany, ja wiedziałem, że ja mam wszystko Nie, jakby tam była...
No, tak. To
Jakby tam była ściana, no to by była lipa, ale wiedziałem, że tam jest materac, więc nie bałem się.
no. Nic nie ma z nogą, boli cię?
Nic, nic, możesz sobie poruszyć w lewo, prawo, nic nie boli.
Dlatego były emocje, dobrze.
Dobrze, dobrze. No to daję ci tutaj 9,5.
To wszystko było przemyślane. Dziękuję.
Proszę bardzo. Tak więc.
Wow!
Dobra, uwaga, uwaga, policzyłem już wyniki. No i nasza tabela prezentuje się tak. Piąte miejsce niestety ma Emilka, bo miała najcięższe auto.
No co ty gadasz? Wyprowadzam się za niesprawiedliwy osąd razem z Kajtkiem.
A, dobrze, dobrze. Dobra, kolejne czwarte miejsce ma Eliza, kaskaderka.
Girl power! Girl power!
Girl Power in!
Najlepszy od końca.
Dokładnie.
Uwaga, na podium trzecie miejsce zajmuje Borys
Dziękuję, dziękuję.
Brawo!
Brawo, brawo!
Ale najlepszy.
Dobra, drugie miejsce zajmuje Gracjan.
Juhu.
No i pierwsze miejsce zajmuje Zabor i miał jeden więcej punkt od Gracjana. Brawo! A, dziękuję. Proszę bardzo. No jak wiecie, jesteśmy w przedszkolu dopiero, tak więc mamy tutaj drobiazgi dla was. Proszę bardzo.
Dziękuję.
O, to czerwone ja lubię.
Wiecie.
A potem...
Czerwone dla wygranego.
No dobra.
Proszę żółte.
Przecież ja mam drugie miejsce.
Jest takie średnie.
Ja co? Tutaj z uszczerbkiem na zdrowiu
Nie, ja nie chcę zielonka.
No i dobrze.
jabłuszko.
Dobrze, będziesz twardszy.
One były umyte?
No i co? Na tym kończymy odcinek. Zostawcie subskrypcję na naszym kanale i widzimy się jutro o godzinie 16. Siemano!